Czekając na świt, aż nadejdzie świt, słońce, światło, ha! I wszystkie te dźwięki. Cóż one znaczą? Nic. Potem w nocy spoczynek w zaciszu domu. Nie ma już dróg, już nie ma ulic. Towarzyszy się przy oknie, wychodzącym na schronienie, dokąd dochodzą dźwięki drobne, które o co proszą? O nic. Co nakazują? Nic. Co tłumaczą? Nic. Co proponują? Nic. I wkrótce dobiega końca krótka noc konieczna i znowu niebo błękitne nad wszystkimi tajemnymi miejscami. Dokąd kto przychodzi? Nikt. Kiedy? Nigdy. Te tajemne okolice nigdy te same, ale zawsze proste i obojętne, zawsze zaledwie tylko okolice. Miejsca, gdzie poruszać się nie znaczy ani przychodzić, ani odchodzić, gdzie być zaznacza się obecnością tak lekką, tak wolną, że jest niemal byciem niczego. Ja to wszystko czuję na nowo. Tyle już czasu tutaj i tutaj. I w rękach, i w oczach, jak twarz podniesiona, twarz w ofierze. Sama ufność, niewinność, otwartość, wszelkie dawne zbrukanie, wszelki strach, wszelka słabość złożone w ofierze, a wszystko dla oczyszczenia i przebaczenia. I tyle godzin, tyle radosnych godzin szczęścia, tyle godzin nieszczęścia, tudzież na te ze wszystkich najgorsze. Tyle godzin, które nie były ani godzinami szczęścia, ani nieszczęścia. I że zanim zapieje kur, ale później, nieco, nieco później, moje znużone drużyny musiały mnie będą na ile tylko potrafią wynieść daleko, daleko stąd. Kiedy jedna osoba przychodzi na miejsce drugiej, korzystne być może, być może dlatego, kto przychodzi na to miejsce, dowiedzieć się czegoś o tym, kto odchodzi z tego miejsca, chociaż jednocześnie z drugiej strony odwrotne twierdzenie niekoniecznie musi okazać się prawdziwe, a mianowicie pierwszego, tego na czyje miejsce przychodzi ten drugi, nie można obwiniać o to, że nie wykazuje nadmiernej ciekawości w stosunku do tego, co przychodzi na jego miejsce.
Było lato. Kiedy tu wylądowałem, było lato. W domu przebywały trzy osoby. Pan, którego jak pan wiadomo zwiemy, mister Not, starszy członek świty imieniem Vincent, jak sądzę, i młodszy, jedynie w tym sensie, że był nowszym nabytkiem, imieniem, jeśli się nie mylę, Walter. Pierwszy jest tutaj w swoim łóżku, a przynajmniej w swoim pokoju, lecz drugi, to znaczy Vincent, a tego już tu nie ma. Przyczyna tego jest taka, że kiedy ja przyszedłem, to on odszedł, lecz trzeci, to znaczy e, Walter, tego także już tu nie ma, a przyczyna tego jest taka, że kiedy Erskine przyszedł, to on odszedł, tak samo jak Vincent odszedł, kiedy ja przyszedłem, a ja to znaczy... Co niesie sum młody dzień, ja znaczy awans, nowa twarz, tudzież koniec perspektywy. Nadejdzie wszakże inny wieczór. Światło zniknie z nieba, a barwa z ziemi i wówczas drzwi otworzą się na wiatr.